Dawidowy, Psalm, do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Kto wstąpi na górę Pana? Kto stanie w jego świętym miejscu? Człowiek o rękach nieskalanych i o czystym sercu, który nie skłonił swej duszy ku marnościom i nie przysięgał fałszywie. Taki otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga, Zbawiciela swego. Takie jest pokolenie tych, co go oszukają. Co szukają oblicza Boga Jakubowego. Bramy podnieście swe szczyty i unieście się w prastare podwoje, aby mógł wkroczyć król chwały. Któż jest tym królem chwały? Pan, dzielny i potężny, pan potężny w boju. Bramy, podnieście swe szczyty i unieście się prastare podwoje, aby mógł wkroczyć król chwały. Któż jest tym królem chwały? To pan zastępów. On sam jest królem chwały.